Na teraźniejszą godzinę mamy wybory, znaczy wyniki z czterech szkół. Frekwencja się cały czas zbiera. Z tego co wiemy, większość szkół spisuje protokoły do tej pory. No i najpóźniejsza szkoła ma przynieść wyniki koło godziny piętnastej, więc myślę, że w pół do czwartej powinniśmy wiedzieć już wszystko i spisać wyniki. Znaczy zainteresowanie jest duże, mamy frekwencję tak średnio około siedemdziesiąt procent. Jest też mała ze względu, że dużo osób choruje i dużo osób nie ma po prostu w szkole. Każda szkoła w zależności od swoich, ilości swoich uczniów ma daną ilość mandatów, tak średnio na jeden mandat było dwóch kandydatów, więc zainteresowanie było w miarę duże.
Była jakaś kampania wyborcza?
Jak jest, opowiem tak, że jak jest duża szkoła, to potrafią się ludzie tam naprawdę ciąć o te miejsca, ale to też w zależności od szkoły to, to tak to wygląda. Myślę, że pierwsze spotkanie odbędzie się w październiku. Pierwsze będzie wyglądało bardziej formalnie, takie zapoznanie się, żeby na następnym móc wybrać przewodniczącego i przekazać władzę ze starych rąk.
Po prostu brali, brali czy były.